You do it all. Carry the world and take the fall.
Dzień dobry w kolejnym vlogu. Jak możecie zauważyć, ja znowu wróciłam do pływania. Czas zadbać o figurkę przed <laughs> latem. Dzisiaj nie dałam jakiegoś wielkiego czadu, przepłynęłam tylko trzydzieści dwa, trzydzieści dwa baseny, ale już czuję się o wiele lepiej. Lecę się wysuszyć, przebrać i zaraz do Was wracam. Wróciłam do domu i e, pomalowałam na szybko oczy. Twarzą się wstrzymałam ze względu na to, że chciałam Wam pokazać, co <clears throat> ostatnio upolowałam. A jest tego naprawdę sporo. Mam tutaj dużo produktów do pokazania. Po pierwsze, zacznijmy od paczki od HULU. E, ja mam pędzle HULU chyba od dwóch lat i mam tą e, serię e, od Daniela Sobieśniewskiego, te ze złotą skówką. Przecudowne pędzle, to są tylko niektóre z nich, teraz nie będę tutaj, aczkolwiek one się tutaj wyróżniają bardzo. W mojej, mam jeszcze drugi zestaw w drugim pokoju. Wzięłam tylko takie, wiecie, pojedyncze, które mi były potrzebne. Jeśli szukacie pędzli profesjonalnych, pędzli, które będą dawały super komfort przy malowaniu, to tutaj nie możecie się pomylić, HULU jest naprawdę the best. E, przecudowne detale, pięknie wykończone są te pędzle, ale zdaję sobie sprawę z tego, że one są drogie. To są drogie pędzle, ale no tutaj mamy e, najlepszą jakość. I postanowiłam wypróbować sobie te e, pędzle z serii Pro. One są czarne i tutaj wykończenia mamy srebrne. Poczekajcie. Wybrałam sobie naprawdę sporo tych pędzli, teraz mi wszystko leci. Jeden jest piękniejszy od drugiego, jak one są wyprofilowane, jakie tu mamy włosie. Bardzo często, kiedy maluję moje klientki, e, właśnie one mówią mi później, że mm, pędzle, których używam, są bardzo miękkie i dają świetny komfort. I to jest właśnie zasługa między innymi właśnie tych pędzli od HULU. Jeśli planowałyście e, zakup pędzli, bo żeby zrobić dobry makijaż, świetny makijaż, to pędzle, według mnie to jest podstawa, to jest coś, czego nie może zabraknąć. E, dzisiaj przetestujemy sobie niektóre właśnie z tych pędzli, e, żeby nałożyć podkład i nie tylko, także przytrzymam je tutaj. I mam nie tylko to z HULU, mam też kredki e, do e, ust. Byłam ich bardzo ciekawa. Przepraszam, tutaj jeszcze przy otwarciu. Byłam ich bardzo ciekawa, jak tylko zobaczyłam, że na ich stronie są właśnie kredki do ust, to stwierdziłam, to jest coś, co muszę koniecznie przetestować. Przepiękne odcienie, one są bardzo miękkie. Jedną już przetestowałam razem z moją córką, a teraz przetestujemy sobie może inny kolor, żeby Wam pokazać, jakie jest ich jaka jest ich pigmentacja i jak się nakładają. Siadłam sobie tutaj troszeczkę wyżej, żebyście mnie widzieli. Na pędzle HULU dostałam też kod zniżkowy, więc jeśli... To jest prezent od HULU, więc po pierwsze bardzo się cieszę właśnie, że dostałam taki prezent od marki HULU, bo powtarzam, to są mega e, mięciutkie, świetnie wykonane, wyprofilowane pędzle. Dodatkowo napisałam do nich maila, czy jest szansa na kod zniżkowy dla, dla Was, bo wiem, że lubicie makijaż, śledzicie mnie też ze względu na makijaż i taki kod dla Was mam. Kod to taste dwadzieścia, daje dwadzieścia procent zniżki, więc to jest spora zniżka. Ważny do siódmego kwietnia, więc jeśli planowałyście kupić sobie zestaw fajnych pędzli, możecie wybrać te od Daniela Sobieśniewskiego właśnie, e, przepiękny fioletowy kolor ze złotymi wykończeniami, albo ten tutaj Pro, albo możecie wybrać inny zestaw, tam jest bardzo dużo zestawów, albo pojedyncze pędzle czarne ze srebrnym wykończeniem. Będziemy powoli, powoli je testować, tutaj używać i dam Wam znać właśnie, jakie numerki według mnie to jest taki, w ogóle chciałabym nagrać taki film właśnie o pędzlach, o moim kufrze makijażysty. Dajcie znać, czy taki film chcecie. Lecimy dalej. Wybrałam te dwa pędzle, którym mogę nałożyć podkład, płynne produkty, Pro dwadzieścia pięć i Pro piętnaście. Pro piętnaście bardzo mi się podoba ze względu na to, że jest taki ścięty. Zobaczcie, będzie się fajnie e, nakładał i no to włosie jest cudowne. A tutaj mamy Pro dwadzieścia pięć i on jest taki ścięty. Zobaczcie, płaski, więc też będzie świetny do nakładania podkładu. Dzisiaj użyjemy sobie tego Pro piętnaście. Bardzo podoba mi się jego kształt. I nałożymy sobie coś, co za-, zamówiłam sobie parę dni temu na stronie Sephory. I jest to Charlotte Tilbury Flawless Filter. To jest, mm, mówią, że to jest tak, rozświetlacz, baza, możemy to mieszać razem z podkładem, e, tworzyć sobie tutaj formułę, którą chcemy i daje taki cudowny glow. Charlotte, tak jak ja, e, ona malowała mm, przez długi czas na pokazach e, modelki, więc ma też takie wymagania podobne do moich, e, jeśli chodzi o, o kosmetyki. Muszą być takie wielozadaniowe i właśnie ta baza taka jest, e, taka powinna być. E, Testuję ją przy Was, bo nigdy jej nie miałam, dużo o niej czytałam. Fajny, bardzo wygodny aplikator, więc nakładamy sobie niezbyt dużo produktu. Ja najpierw nałożę sobie tą bazę e, jako bazę, ale według mnie e, fajnie jest to zmieszać z podkładem, jeśli chcemy uzyskać właśnie taki podkład bardzo glow. Ona też tworzy produkty takie właśnie, by nakładać je później nie gąbeczką, tylko pędzlem. E, lubi tą formułę, lubi tą formę nakładania produktów. Ja teraz troszeczkę y, stronię od produktów bardzo mocno napigmentowanych, jeśli chodzi o podkłady, bo y, po laserze, który wykonałam na twarzy, przyznam się, że y, ta twarz tego nie wymaga.
I bardzo chcę właśnie takiego lekkiego krycia i efektu glow, takiej zdrowej skóry i ten efekt już mamy. Ja mam wrażenie, że on bardzo szybko zastyga, może nie bardzo szybko, ale zastyga, więc tutaj może na środek, na czoło bardziej bym stroniła od tego miejsca, żeby się tutaj nie wyświecał, ale czy Wy to widzicie? Czy Wy widzicie ten glow? Zbliżę się tutaj. On jest bardzo subtelny, bardzo delikatny, ale wow, coś, co będę chciała mieć w moim kufrze makijażysty i sama będę też często go używała i po niego sięgała, no bo skóra w ogóle nie widać, jakbym miała coś na tej skórze. Ona ma taki zdrowy glow, ale jednak e, fajnie wyrównał koloryt. Ja teraz zrobię tak, że połączę go razem z podkładem, czyli damy sobie ten od Estée Lauder Futurist Hydra odrobinkę i dodamy do niego, i tutaj może ten aplikator byłby wygodniejszy, gdyby była pompka. I teraz Wam pokażę konsystencję, żeby mi to nie spłynęło. Tu mamy Estée Lauder, on jest bardzo płynny, nawilżający, taki lekki, a tutaj mamy tą, ten od Charlotte. Widzicie, on jest bardziej gęsty. Teraz go zmieszamy i stworzymy sobie produkt idealny. I ten pędzel, nie no, w ogóle takie muśnięcie skóry tylko, bardzo delikatne. To, to jest coś, co e, jest mega komfortowe, więc e, bardzo zależy mi na tym właśnie, by moje klientki, kiedy je maluję, e, czuły fajny komfort podczas malowania. I właśnie tak przy pędzlach dobrej jakości jest, świetnej jakości, niedobrej. Bardzo się cieszę, że w Polsce robimy takie niesamowite produkty. Lecimy dalej i mam tu um, nowy korektor pod oczy. Jest to Tarte Shape Tape Creamy. Ja już mam tą starą wersję kultowego już korektora Tarte i chciałam wypróbować tą ze względu na to, że mówią, iż ona ma bardziej nawilżać skórę, rozświetlać. Mimo to ma być bardzo trwały, zastygający, niewysuszający, nie podkreślający tutaj zmarszczek wokół oczu. Widzę, że kolor, który wybrałam, jest absolutnie za jasny. Pomyliłam się, także coś tutaj będziemy musieli z tym zrobić. Tutaj ta formuła jest wzbogacona kwasem hialuronowym, więc też fajnie nawilża, zatrzymuje wodę, więc nie wysusza w ciągu dnia. W składzie mamy też opuncję, żeńszenia, mamy masło shea, więc ten skład jest naprawdę, lista jest długa tych składników nawilżających, pielęgnujących skórę. I teraz rozprowadzam go Pro siedemdziesiąt trzy. Też bardzo fajny, taki płaski pędzel, który też świetnie się nada właśnie do rozprowadzenia korektora, dojścia do takich trudnych tutaj miejsc, gdzie często zapominamy nałożyć produkt. Bardzo fajnie się go rozprowadza, już mi się bardzo podoba ten korektor. Jest troszeczkę za jasny, ale myślałam, że będzie gorzej. Zobaczcie, pięknie tutaj rozjaśnił skórę wokół oczu. Wow! I faktycznie pigmentacja jest. Tak jak obiecywali, że pigmentacja będzie, będzie zakrywał fajnie tutaj um, jakieś niedoskonałości. Jest to forma troszeczkę lżejsza od y, swojego starszego brata, starszej siostry, w zależności jak go, go chcemy nazwać. Naprawdę bardzo fajny korektor, także jeśli szukacie y, korektora nawilżającego, to ten może być, może być super opcją. Polecam wciąż ten od Armani. Jak pięknie przebija ten glow. Zobaczcie, jak pięknie odbija się ten glow na policzku. Bardzo, bardzo. <laughs> Numer jeden w Ameryce. No nie dziwię się, oni mają bzika na punkcie Tarte. Bardzo fajny korektor. Jestem zadowolona. Pierwsze wrażenie jest mega. I pędzelek, którym go nałożyłam, to jest po prostu sztos. Możemy sobie tutaj poprawić podkład, jeśli widzimy, że gdzieś coś nam... Wow! Cud, miód i malina. Teraz rozświetlimy sobie tutaj twarz. Nałożymy bardzo szybko resztę makijażu. Tutaj mamy duży, tutaj weźmiemy sobie pędzel HULU D S jeden. On jest taki, to jest taki fajny puchacz. Bierzemy puder i utrwalamy korektor. Staramy się zawsze odczekać kilka sekund po nałożeniu korektora i podkładu, by, mm, by po prostu ta woda wchłonęła z, z produktu i później dopiero go utrwalamy. Na całą twarz nałożyłam puder od Givenchy, ale sami możecie zobaczyć, że daję go tylko taką odrobinkę, niezbyt dużo. On jest taki troszeczkę rozświetlający, ma drobinkę, ale na co dzień, jeśli nie jest to makijaż, który ma e, mi służyć do zdjęć, to jak najbardziej taki glow jak najbardziej nam odpowiada. Super.
Wszystkie produkty użyte do teraz są genialne. Teraz nałożymy sobie bronzer i róż do policzków. Bronzer tutaj mamy Benefit Paleta i weźmiemy sobie też pędzel D S cztery. On jest taki ścięty, więc świetnie się nadaje do tego, by właśnie konturować sobie twarz. Już to, że on jest taki ścięty, właśnie nam ułatwia pracę. Nakładamy go odrobinę i rozcieramy. I to, jaki właśnie on daje, jakie daje uczucie na policzku, na twarzy, naprawdę top. Bardzo, bardzo doceniam w mojej pracy, jeśli produkty są dobrze dopracowane, z nimi się nic nie dzieje. Ja je myję, dezynfekuję co chwilę. E, Mają już te e, fioletowe dwa lata i wciąż no, bardzo fajnie mi służą. Te czarne też będą pięknie się prezentowały w moim kufrze. I ładnie już mamy wyprofilowaną tutaj twarz. Teraz nałożymy sobie róż do policzków i tutaj możemy użyć na przykład tego D S trzy albo świetnie się też sprawdzi Pro siedemnaście. Bardzo fajnie się sprawdzi Pro siedemdziesiąt dziewięć. To są pędzle, które też... O, tutaj mamy też super puchaczka Pro pięćdziesiąt siedem. Cudowny pędzel, który no, je, będzie idealny, by tylko właśnie tak delikatnie musnąć różem do policzków. Może nałóżmy sobie nim róż i zobaczmy. No, zobaczcie. Mm, i teraz nakładamy. On będzie taki dawał bardzo delikatny efekt, ale jest. No tak jakbym w ogóle nie dotykała twarzy, takie mam wrażenie. One są tak delikatne, tak miękkie, że komfort jest genialny. Weźmiemy sobie pędzelek P sześćdziesiąt dwa. On jest taki, zobaczcie, spłaszczony, więc będzie precyzyjny tu właśnie pod okiem, by rozetrzeć cień. Będzie bardzo precyzyjny, mięciutki, co jest bardzo ważne przy makijażu oka, bo jeśli mm, używa się twardych pędzli, sztucznego włosia do takiego blendowania, to jeśli macie delikatne oczy, w ogóle nawet jeśli nie macie delikatnych oczu, to też może Wam podrażnić, powodować, że będzie Wam łzawiło, że ten makijaż będzie taką męczarnią. E, oko jest zrobione, podkreślimy sobie jeszcze tylko rzęsy pod spodem, żeby już był taki komplet. I zrobimy sobie usta. Ja mam moich ulubieńców, jeśli chodzi o usta i mam nadzieję, że te kredki od Hulu e, będą też takie idealne. Tutaj mamy przeróżne odcienie. Według mnie mój, taki mój, mój, mój ulubiony to będzie odcień, gdzie tu jest e, Perfect Beige.
Będzie cudny. O, o jakie one są miękkie. Jakie one są cudowne. Perfect Beige. Myślę, że tego użyjemy sobie dzisiaj, ale cudowny też będzie Classic Nude. Też przepiękne. Tutaj mamy Perfect Beige, a tutaj mamy Classic Nude. Zobaczmy sobie Naked. Wow. No, ten Naked. Troszkę ciemniejszy. Przecudny. Kolejny. Tak, żeby poszło w kolejności, jeśli chodzi o Cool Frappe. Cool Frappe. I idziemy tu. I on jest taki cieplejszy troszkę. Też piękny odcień. No, cudowne są te kolory. I ostatnia kredka to Cappuccino. Zobaczmy, Cappuccino jest najciemniejsza i piękna będzie do takiej oliwkowej cery, do takiej urody włoskiej. Jak najbardziej super się tutaj sprawdzi. Szkoda tylko, że nie ma kredki, która ma odrobinę mm, różowego podcienia. Bardzo by mi się spodobała taka kredka troszeczkę z dodatkiem różu. Na koniec nałożymy sobie tą Classic Nude. Jak one piszą. Możemy wziąć sobie pędzelek. A tutaj mamy do oka. No mógłby być też ten, on będzie do korektora, ale takim właśnie pędzelkiem sobie rozetrzemy. I stworzyliśmy taką trójwymiarową pomadkę. Na środek ust nakładamy pomadkę nawilżającą, taką rozświetlającą, błyszczyk, coś, żeby powiększyło ładnie usta i cudowne kombo. Wszystkie kolory mi się podobają. Mo- może dla mojej urody, chyba że w zależności też od efektu, który chcę uzyskać, ta najciemniejsza jest zbyt ciemna, ale też jej kiedyś użyję do makijażu takiego fajnego, żeby stworzyć ombre. Pozostałe pójdą w ruch wszystkie. Bardzo fajna pigmentacja, bardzo fajnie się nimi maluje. Także na pewno będzie to coś, co ze mną pozostanie, no, co będę wozić ze sobą też w kufrze, bo są bardzo fajne. To tyle rzeczy, które chciałam Wam pokazać. A, zamówiłam sobie też od Yves Saint Laurent e, róż, który też stał się wiralowy, ale wysłali mi w niedobrym kolorze. Nie takim jak ja chciałam i muszę go odesłać, niestety, także to wraca z powrotem. Dzisiaj nie będę właśnie Wam go pokazywała ze względu na to, że nie chcę go ze sobą zatrzymać. To tyle, jeśli chodzi o makijaż.
Kupiłam sobie kilka dni temu oregano i bazyliko i postanowiłam, że tutaj postaram się tutaj to wyhodować w domu. Zazwyczaj bazyliko w domu marnieje w bardzo szybkim czasie, ale postanowiłam spróbować. Przedzielę troszeczkę tą doniczkę, bo tego jest tu stanowczo za dużo, dlatego ona później nie ma miejsca, by fajnie rosnąć. Wyciągniemy kilka i włożymy do doniczki takiej większej i zapakujemy w papier. Tak, taką mam wizję. O, i skończyłam. Całkiem nieźle to wygląda. Oprócz tego, że fajnie to wygląda, oprócz tego, że to przepięknie pachnie, to jest też praktyczne, bo przy gotowaniu możemy sobie tego używać. Pod spodem jest doniczka, więc mogę podlewać bez problemu, nic mi się tutaj nie pomoczy. No, bardzo mi się podoba. A tam Koko, który patrzy w dal. Jak zawsze. Zrobimy szybki obiad. Moja teściowa przywiozła mi wczoraj makaron przez nią zrobiony e, z jajek, też od niej, totalnie bio. Jak można jeść taki makaron e, tutaj we Włoszech, jest bardzo popularny. Tylko kilka liści szałwi, to akurat szałwia z mojego ogródka. Oczywiście kawałek sera grana padano, parmigiano reggiano i masełko. Masełko rozpuszczamy na małej patelni, dodajemy szałwię i odrobinę pieprzu, a makaron do wrzątku. Gotujemy kilka minut.
You do it all. Carry the world and take the fall. You get no part of the love and care that's in your heart. Never take time for yourself, never ask for any help, never mind feeling compelled. Always got people to please, always got someone in need.
Tak siedzę na komputerze i zapomniałam całkowicie pokazać Wam jeszcze tej paczki od Sensum Marę, którą do, dostałam e, już kilka dni temu. Nie miałam czasu Wam o tym opowiedzieć jeszcze na Instagramie, także wykorzystam czas, żeby powiedzieć Wam tu. E, ja Sensum Marę znam od bardzo dawna. Uwielbiam ich kosmetyki, maseczkę na noc, bardzo, bardzo lubię. To jest taka głęboka maska. E, I ich tonik, który e, ma niskocząsteczkowy kwas hialuronowy, super nawilżający.
I y, odezwali się do mnie, czy mogą mi wysłać, y, czy chcę przetestować nowości, które wyszły teraz w Sensum Marę. I bardzo chętnie zgodziłam się na taką paczkę, bo y, cenię bardzo tą markę. Uważam, że robią świetną robotę. Także czekajcie, bo tych, tych chrupków tu było tyle. Ona była super zabezpieczona, ta paczka. Czekajcie, bo naprawdę y, chciałabym Wam powiedzieć tylko, co do mnie dotarło, bo sama jestem ciekawa. Y, nie miałam tak czasu jeszcze tego dobrze tutaj sprawdzić. Dobra, posprzątam to później. E, więc ym, kogo chcę wejść? Po pierwsze Algo Pro i tutaj mamy ceramidy Ectoina. E, co to jest? To będzie jakiś e, nawilżająco odbudowująca esencja. Ja uwielbiam esencję. To jest produkt, którego nie może zabraknąć w mojej kosmetyczce, w mojej pielęgnacji. E, zobaczmy tutaj to opakowanie, jakie jest. O, bardzo luksusowe. Muszę powiedzieć, że Sensum Marę zawsze ma bardzo ładne, takie minimalistyczne, ale bardzo luksusowe opakowania. Piękna butelka, zobaczmy. To jest wszystko po raz pierwszy używane, nigdy nie miałam, nie stosowałam. O, a ona jest taka, widzicie, nieprzeźroczysta. Taki bardziej serum bardzo wodniste. Bardzo delikatny zapach, tak jak wszystkie kosmetyki od Sensum Marę. To też polska marka. Wierzymy w polskie marki i inwestujemy w nie. Drugi to jest Algo Rich, zaawansowany krem przeciwzmarszczkowy i rewitalizujący o bogatej konsystencji. Krem do twarzy, cera sucha i bardzo sucha. Jeśli będzie tak dobry jak maska na noc, to jestem już zachwycona. Później mamy Algo Eye, serum pod oczy. Ja już miałam inne ich serum pod oczy, bardzo lubiłam je. Jestem też tego bardzo ciekawa. Algo Pro, wysoce zaawansowane serum przeciwzmarszczkowe z potrójnym peptydem. Uuu. dwadzieścia dziewięć składników aktywnych. No ja wszystkich tych kosmetyków jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ale dopiero jak je przetestuję, to Wam e, dam znać. Co prawda e, cenię tą markę za naprawdę świetne składy, świetne formuły. E, wszystkie, wszystkie, które miałam e, okazję przetestować, naprawdę się u mnie super sprawdziły. Uuu, tu też przepiękne opakowanie. Wow! Czy Wy to widzicie? No piękne opakowanie, ale luksus tutaj do mnie dotarł. I Algo Drops, ale to już chyba kiedyś miałam. E, to już nie jest taka nowość, nowość. E, ten produkt już był. I przy okazji, jak zapytali, czy mogą wysłać mi do testu właśnie ich nowości, dali mi kod zniżkowy, bo ja bardzo często o taki kod też proszę, kiedy dostaję paczki, e, bo wiem, że Na przykład polecam coś, coś nowego, fajnego i chciałabym, żebyście też na przykład mogły dostać te produkty w niższej cenie. Nie, to wiecie, nie musicie z tego korzystać, tu nikogo nie zmuszam do tego, ale jest to fajna okazja, by właśnie y, używając kodu, i kod to Beata dwadzieścia, da Wam właśnie możliwość y, na, ale ten to jest satin, to chyba nie, tego nie miałam jeszcze. Y, Da Wam możliwość zakupienia produktów, które może już znacie, może też już wiecie o nich i chciałyście je przetestować, ale wiecie, czekałyście na jakąś zniżkę. To jest ta zniżka dwadzieścia, Beata dwadzieścia. Tutaj też wypróbujmy sobie go. Uuu. Ale o co tu chodzi? Kremowa emulsja S P F pięćdziesiąt, także to jest coś, czego ja używam teraz zawsze. Bardzo szybko się wchłania, bardzo fajna konsystencja i tutaj mamy przepiękny zapach. Innowacyjna emulsja przeciw fotostarzeniu, satynowa, e, satynowe wykończenie. Wiecie, że bomba, no na ręce. Bardzo, nie takie błyszczące. Uuu. No i też plus za aplikator. Muszę przyznać, że tutaj e, zrobili świetną robotę. Jest sztosik, po prostu sztosik. Także ja kończę, montuję dalej film na YouTubie, a Wam pozostawiam kod zniżkowy. Beata dwadzieścia daje Wam zniżkę na wszystko od Sensum Marę. Kolejna cudowna polska marka. Jestem w sklepie, w Zarze dokładnie, i mierzę komplet, bo wybieram się do Warszawy na event, na którym mamy być wszyscy ubrani na kolor biały. Co myślicie o tej pierwszej propozycji? E, marynarka fajna, coś tutaj widzę, tak się trochę rozszerza. Wolałabym, żeby ona była bardziej taka, wiecie, prosta, bo ona będzie dobrze wyglądała, ale zamknięta, zapięta tutaj. Ale ja wolałabym taką marynarkę, którą pozostawiam otwartą, żeby była taka bardziej, wiecie, ale spodnie fajnie leżą, mimo że nie ma mojego rozmiaru. Tu mamy drugą propozycję i tu już marynarka lepiej leży, bo mogłabym ją nosić też otwartą. Spodni niestety nie ma w moim rozmiarze, też podobają mi się bardziej, są proste i wydłużają nogę. No ale nie ma mojego rozmiaru, to jest S K, jest stanowczo na mnie za duża, ale marynarka mi się podoba, fajna. Brać czy nie? A gdybym ubrała białe dżinsy, jasne dżinsy i taki sweterek, tak bardziej na sportowy, do tego jasne buty, byłoby na pewno, byłoby mi na pewno wygodniej niż w marynarce. No ale tak nie wiem. Nie wiem, co myśleć o tym.
Ostatnia propozycja to oczywiście nie sukienka na ten event, na który jadę, ale chciałam Wam ją pokazać, bo jest naprawdę mało kosztuje, jest e, bardzo ładna, ale problem jest z tym, że bardzo tutaj ściska biust i to jest taki ciężki materiał, więc na lato będzie nam zbyt gorąco, no a na wiosnę no to jest zbyt odkryta ta sukienka, żeby wybrać, no chyba że sweterek na górę. Bardzo ładna, ale nie na lato, bo jest zbyt ciężki materiał.
Zakupy zrobione. Na koniec nie pokażę Wam, co kupiłam, ale już możecie zobaczyć, jakie będą kolorki. Teraz lecę szybko do e, krawca, żeby mi to skrócił i zwężył.